Trzykrokowa przerwa na oddech. Wersja rozszerzona. Rozszerzona przerwa na oddech została stworzona z myślą o tych momentach dnia, w których odczuwasz niepokój na ciele lub w umyśle. Jako pierwszy krok, aby o siebie zadbać. Aby przygotować się do tej rozszerzonej przerwy na oddech, świadomie przyjmij wyprostowaną, pełną godności postawę ciała, pozwalając, by sama ta zmiana w postawie sygnalizowała intencję wyjścia poza tryb autopilota. Jeśli to jest dla Ciebie pomocne, delikatnie przymknij oczy. Lub, jeśli wolisz, możesz pozostawić je otwarte, spuszczając miękko wzrok. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, wykonaj pierwszy krok. Po prostu zauważ, co się z tobą dzieje właśnie teraz. Co jest obecne w myślach, emocjach i doznaniach fizycznych. Jeśli chcesz, możesz ująć swoje doświadczenia w słowa. Może to się okazać pomocne w opisaniu i zidentyfikowaniu tego, co się pojawia chwila po chwili. Na przykład możesz powiedzieć sobie: pojawia się uczucie smutku lub napływają samokrytyczne myśli, albo też jest ucisk w szyi. W drugim kroku delikatnie przenieś uwagę na doznania fizyczne związane z oddechem w brzuchu lub tam, gdzie najłatwiej ci połączyć się z oddechem.
Dzięki podążaniu za oddechem możesz utrzymywać się świadomie w chwili obecnej. Jeśli zauważysz, że umysł jest czymś innym zajęty, łagodnie przenieś go z powrotem na oddech. Jeśli masz ochotę, możesz spróbować liczyć każdy oddech. Może zauważysz, że pomaga ci to skupić uwagę. A zatem wdech jeden, wydech jeden, wdech dwa, wydech dwa. I tak dalej, aż do pięciu. I znów od nowa. A teraz, przechodząc do trzeciego kroku, rozszerz pole świadomości wokół oddechu, tak by wraz z doznaniem oddechu poczuć swoje ciało jako całość, obejmując tym samym Twoją postawę, doznania w ciele, wyraz twarzy, takimi jakimi są, właśnie teraz. Jeśli uświadomisz sobie, że niepokoją cię jakieś uporczywe myśli lub emocje, jeśli dostrzeżesz w ciele jakieś wrażenia napięcia, ucisku lub przykurczu, które mogą towarzyszyć tym myślom lub emocjom, oddychaj do tych doznań na wdechu i wypuszczaj powietrze od nich na wydechu.
Być może doświadczysz przy tym uczuciu uwalniania i jakby delikatnienia, miękkości z każdym wydechem. Jeśli zauważysz, że te doznania przestają przykuwać Twoją uwagę, powróć do skupienia się na samym siedzeniu, na doznaniach związanych z siedzeniem, w akceptacji tego, jakimi są, chwila po chwili i moment po momencie. A teraz najlepiej jak możesz, zabierz tą rozszerzoną świadomość myśli, emocji i doznań cielesnych do kolejnych chwil dzisiejszego dnia.